Bardzo się cieszę, bo to była trudna rola. Małgosia Szumowska bardzo walczyła o to, żebym zagrała w tym filmie i ten cały nasz trud opłacił się i ja się cieszę, że, że, że ten trud nasz wspólny został doceniony i cieszę się, jest mi miło, tym bardziej, że dostałam tutaj nagrodę za debiut. I w ogóle tutaj dostałam pierwszą nagrodę, to był mój pierwszy film Środa, Czwartek, rano z Grześkiem Packiem. Małgosia zobaczyła mnie w tym filmie i zaprosiła mnie na casting do tego filmu, dlatego ta Gdynia jest taka wyjątkowa i, i szczęśliwa dla mnie.
Szczęśliwa. Mhm. A jak z perspektywy czasu patrzy Pani dziś na swoją postać? Bo trochę czasu minęło już.
No na pewno na początku bardziej się bałam niż teraz, to znaczy wiadomo, że jak się tam zbuduje jedną, drugą rolę, no to człowiek się tak bardziej ośmiela. Miałam taki kryzys aktorski, że nie chciałam tego robić i tam powyrzucałam te wszystkie nagrody, potem powróciłam, trafiły się te wszystkie propozycje, bo to była propozycja i Małgosi, ale też tutaj na festiwalu był film Pawła Pawlikowskiego, gdzie zagrałam z Ethanem Hawke'iem i, ty, i był tutaj pokazy, pokazywany, więc dzięki też po tym kryzysie to, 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 to wszystko otrzymałam, więc jakoś na pewno jest duża różnica, że jestem bardziej świadomą osobą, bardziej też świadomą aktorką i ale z drugiej strony te początki to były takie, że na, za bardzo nie wiedziałam, co jest grane i tak się w to rzuciłam i no taki sentyment, ale myślę, że gdzieś też się jakoś tak bardzo nie zmieniłam. Myślę, że dojrzałam, no jak to człowiek, no po prostu się zmienia z biegiem czasu.
Mhm. A co dla Pani było najbardziej interesującego w tej postaci? Pomijając te kryzysy, które były.
Tak, tak, nie, no myślę, że Alicja to jest taka strasznie energetyczna postać i mimo tego, że oczywiście ona zajmuje się sponsoringiem, to jest bardzo inteligentna, jest taką osobą pokręconą, tu katoliczką, tu marksistką, jest osobą inteligentną i ona prowokuje tą Annę, którą gra Juliette Binoche, że, że nie godzi się z pewnym, z pewnym takim burżujstwem, z drugiej strony zazdrości też tego, tej pozycji tej Annie i ona... Coś takiego się dzieje w tym filmie, ta Alicja mm, tak naprawdę jakby przesłuchiwała tą Annę, czyli ona jakby była jej takim trochę psychologiem, nie wiem, że ona czuje władzę nad nią, że gdzieś ją tak przeszywa, że, a z drugiej strony powoduje to, że Anna zaczyna się tak rozluźniać i że zaczynają być, rozmawiać ze sobą jak dwie niezależne kobiety mimo różnicy wieku i, i, i nie ma już takiego poczucia, jak ogląda ten film, że jest Anna, która jest dziennikarką, przeprowadza wywiad i Alicja, która trudni się sponsoringiem, tylko one zaczynają jakoś nadawać na podobnych falach i to było dla mnie ciekawe i było dużym wyzwaniem.